Witam serdecznie. Troszeczkę to trwało. Mm, przerwa zrobiła się dłuższa w moim malowaniu, ale za to teraz kwitnie wszystko. A właściwie już niektóre, niektóre mo- motywy już nam umknęły, yy, już bez, yy, bez przekwitł, konwalie zniknęły, ale za to jest teraz piwonia. Wiecie, co stwierdziłam? Bo zajmuję się tymi piwoniami już przez jakiś czas i stwierdziłam, że najbardziej, tak w tajemnicy trzymam, najbardziej podoba mi się, zapach jest cudny, ale nie to w rozkwicie, ta rozkwitnięta i taka wybujała już. Zafascynował mnie, zafascynował mnie pąk piwoni, więc było sobie coś takiego. Potem to pokazywałam nawet szkic kredkami na samym początku, a potem zrobiłam sobie w tym małym, próbowałam też na różnych papierach i jak to jest naprawdę bardzo fajnie przysiąść nad jednym motywem troszeczkę i, i zobaczyć, co się dzieje, jak on, y, zmienić dobór kolorów, zmienić właśnie papier, na którym malujemy.
Tutaj był szkic
Tutaj na tym papierze, w tym moim szkicowniku, on jest, mm, o ile to tak fajnie wygląda, taki poszarpany i w ogóle wszystko, papier jest trudny. Yy, trzeba długo odczekać, żeby wyschła jedna warstwa, żeby nałożyć następną. Także tak, yy, o ile lubię, lubię go, lubię w nim malować, o ile to nie jest na takie, takie, nie jest to papier najłatwiejszy zwyczajnie. Tutaj z białymi to dobrze. Tutaj na ten papier, który już sam w sobie jest ciekawy, położyłam jeszcze troszeczkę ym, podkładu pod akwarelę, żeby zwyczajnie zobaczyć, co się wydarzy. Tutaj zaczęłam taki szkicownik, gdzie postanowiłam sobie taką bajkę właśnie tematyczną. Zaczęłam od tych piwoni, ponieważ teraz są. Lubię, jak wiecie, tę, tą biel w akwareli. Lubię, kiedy, kiedy papier zostaje biały, kiedy się nam tak właśnie fajnie, to wtedy można takie super muśnięcia sobie robić. I właśnie ten pąk, który mnie tak bardzo zafascynował. Tutaj już jakie pół otwarte, jeszcze z boku, z boku też je lubię. E, tutaj bardziej one, one właśnie te, one się tak bardzo dziwnie przebarwiają. E, z czasem robią się od takich właśnie, od takiego koloru łososia, e, one się potem przebarwią i zrobią się wręcz takie, takie kremowe, pastelowe właśnie. E, fajnie jest ją obserwować. A poza tym ja w każdej fazie kwiatów, które mam w domu, robię im zdjęcia. Ustawiam je w różnych miejscach, przyglądam się, jak to wygląda, bo potem mamy z tego bardzo fajną, bardzo fajną, bardzo fajne materiały, żeby sobie na ich podstawie malować i nie potrzebujemy do tego cudzych zdjęć. Tutaj z kolei tak jakoś tak, taki wycinek.
jakiegoś krzaku, a tutaj na innym papierze, nie powiem Wam jaki to papier, bo, bo, bo nie wiem, ktoś likwidował swoje zbiory papieru i została mu taka kartka, czy też kilka i, i ją dostałam. Tutaj z kolei bardziej na mokro, gdzie, gdzie tak właściwie ta faza druga po wyschnięciu, to już dodanie tylko kilku, kilku momencików i, i zobaczcie, no, pąki są jak dla mnie genialne i tym pąkiem się teraz, się teraz właśnie zajmiemy. No kula. I to jest takie, troszeczkę przycisnę, byście bardziej widzieli. To jest taki właśnie, takie coś, a potem fantastycznie jest ten pierwszy zielony, jak gdyby, to jest to coś, co otacza ta, ta pierwsza warstwa. Ona może sobie być tu, ona może się gdzieś tam już lekko rozchylać, aby uwolnić jak gdyby te właśnie, no to będzie miało tak. Przyglądajmy się, to jest, to jest połowa sukcesu chyba już, żeby, żeby, chyba że narobiłaś już tyle szkiców i narobiłaś już tyle prób, że sobie możesz pozwolić na właśnie jakąś taką już swobodę, którą, którą masz, kiedy już się na, napatrzysz. No to jest, to jest naprawdę genialna. Ona ma też tak fajnie, bo zobaczcie, tutaj w tym miejscu, kiedy, kiedy przy samej główce mm, są jeszcze takie ze dwa, trzy listki, to one są tak fajnie, one nie są tak, one są wąsko, a potem dopiero szerzej. I to jest to, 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 co, to, co lubię zawsze zobaczyć, co jest typowe i co jest charakterystyczne. Liść. Jak wygląda ten liść, że to jest, że to jest jakieś takie właśnie coś i potem rozchodzi nam się to na, na w całości trzyma, będzie się, będzie się trzymało, tak? A tutaj rozchodzi nam się na takie jakieś właśnie trzy. I czy te trzy, w zależności od wielkości, albo one są e, trzy, czy zawsze trzy, zaraz, zaraz sprawdzę. Przyjrzeć się właśnie temu. Nawet, nawet taki, wiecie, taki, taki szkic samych liści byłby, byłby też bardzo interesujący, aby, aby się oswoić, aby się tutaj taki właśnie jakoś, nie, to by było coś takiego i tak go zobaczyć teraz sobie z tej strony, potem ma ten następny tu i ten trzeci tam i tą całość tutaj w łodyżce. Fajna rzecz. Jeżeli nie bardzo lubisz szkicowanie, to możesz oczywiście od razu szkicować sobie kolorem, co też jest bardzo fajne. Ja sobie tutaj właśnie zrobiłam taki szybciutki szkic właśnie tylko, tylko kolorem.
I to jest, to jest, to jest też coś, co, co uczy nas swobody, jak gdyby, żeby, bo w momencie, kiedy, kiedy ja zrobię sobie szkic, kiedy ja sobie to wszystko tak ślicznie już obrysuję i, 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 i już tak wiem, co gdzie, to potem zaczynam się trzymać bardzo tych linii, tych kresek, tego wszystkiego, żeby, żeby nie wyjść poza, żeby nie, nie, nie było za mało, za dużo, żeby tak było akuratnie. A w momencie, kiedy ja sobie robię to tylko pędzelkiem, to jestem jak gdyby swobodniejsza, wolniejsza. Ja sobie to po prostu robię i ja się tym, tym malowaniem bawię. I tak sobie właśnie przez ten czas, kiedy, kiedy tutaj do Was nic nie mówiłam, nie, nie, nie malowałam, no to oczywiście malowałyśmy na warsztatach i, i zajmuję się tym cały czas i, i dużo sama dla siebie maluję, y, oglądając pracę wspaniałych akwarelistów. Y, I tak sobie myślę, że wiecie co, nie każdy z nas będzie, nie każdemu jest dane być, być genialnym światowej sławy, ale każdy z nas może malować i każdy z nas może mieć frajdę z tego malowania. I dlatego należy malować dla samego malowania, a, a efekt, jak się uda, fajnie. Jak się nie uda, to uda się może następnym razem, albo następnym, a nawet jak się nigdy nie uda, to i tak się fajnie malowało. Zobaczcie, co się dzieje. Ten płatek, o którym, te liście, o których mówiłam, takie trzy. Wystarczy, że ja sobie zrobię taki w sumie jeden ruch i tutaj gdzieś zakończę. A potem do tego mogę to sobie poszerzyć, jeżeli chcę. Zastanów się, jak kładziesz, bo on może zostawiać, ja już na innych filmikach mówiłam, on może zrobić taki ślad, może zrobić taki, ty możesz zrobić taki ślad. Pobaw się troszeczkę, jeżeli masz te lub podobne. Zauważyłam sama u siebie, że ja nie bardzo wykorzystuję nawet jakoś tam machinalnie, używam tych pędzelków, ale tak z pełną świadomością ym, wykorzystać to, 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 co ten pędzelek mi tutaj umożliwia, to tego też chyba nie robię. Dopiero przy tych właśnie piwoniach. Czy on ma taki właśnie, takiej końcówki nie ma, ale od tego jesteśmy sobie tutaj osobami malującymi, żeby sobie pofantazjować i pobawić się plamą i, i, i tym wszystkim. Więc poćwicz sobie to, jeżeli masz ochotę, jeżeli jeszcze nie ćwiczyłaś, ćwiczyłeś. Chociaż coraz bardziej widzę, że, że od kwiatków to jednak my, panowie od dawania kwiatków, panowie i panie od malowania. Zobaczcie przy okazji, jak fajnie, przez to, że nabrałam jasnego, ciemnego koloru, on mi się od razu tutaj też, tu się, tu się dzieje kolor. Przy tym jednym pędzelu, przy tym jednym pociągnięciu i właściwie czy ja potem, yy, czy ja potem dodam jeszcze, wejdę z następną warstwą, czy ja potem coś tutaj jeszcze zacznę jakiejś głębi dodawać przez dodawanie ciemniejszego koloru, no to mogę to robić, ale, ale już nawet taki jeden jest fajny. Także y, będę malowała właśnie tymi y, skośnymi pędzelkami i tak jak mówiłam, mm, i tak jak mówiłam właśnie, y, nawet przy tym, zobacz, jeżeli zrobię takie coś i ja sobie tutaj gdzieś zaznaczę mocniej, że on się tu będzie otwierał, a potem jeszcze tym, ponieważ one tu w tym momencie, gdzie, gdzie ta zielona część, ta osłona nachodzi, to ten kolor jest taki właśnie, tam się mienią jakieś inne kolory. Jeżeli zrobię sobie tak i tak, gdzieś tutaj, tak i tam z fantazją jakąś, a tutaj zrobię to, co mówiłam, że to, co mi się tak podoba, czy od dołu do, do góry, czy od góry do dołu, wszystko jedno. I sobie możesz taką tańczącą właśnie mm, piwonię już, już sobie tutaj wyczarować. Tu może być następna, chociaż typowe jest dla nich też to, właśnie to z, zauważenie tego typowego, żeby piwonia była piwonią, a nie nagle jakąś dalią, czy, czy czymś tam, co, co podobne pąki ma. Czyli jest to jakiś kwiat i potem z tej łodygi wychodzi gdzieś, gdzieś wychodzą tutaj. Czyli tu jest ten wielki już, tu są dwa małe. Ale oczywiście jeżeli sobie zatańczę moim pędzelkiem jak chcę, to, no to też mogę sobie to zrobić. Czyli znowu zrobię sobie tak, a potem wejdę z troszeczkę z jakimś różowym, żeby ten kolor tu w tym miejscu tak fajnie jeszcze o, zamknięty jest. Potem, kiedy wyschnie, możesz sobie jeszcze się bawić z tym, albo, albo tak właśnie tylko, tylko raz i zostawić i niech się, i niech się tak wydarzy bez, bez wtórnego wchodzenia. Czy ty sobie te liście udekorujesz jeszcze, wzbogacisz jeszcze przez jakieś brązy, czy, czy, czy jakoś tak, żeby im tutaj troszeczkę życia było, może tam znowu jakieś robale czy coś. O, jakoś tak. No, także fajny motyw. I właśnie ten pąk, który mnie tak zafascynował. Także jeszcze raz namaluję teraz, już tak spokojniej troszeczkę, ale bez szkicowania, właśnie te, te pąki, a potem, a potem wejdę sobie, a potem zrobię sobie jakiś taki obrazek. Jak to mi tam wygląda? No genialne jest właśnie to, że to jest, że to jest takie coś. I czy, czy ty zaczniesz tak jak ja teraz, że z obu stron, czy ty sobie zaczniesz w ten sposób, że ty sobie tak. Tutaj zostawiałabym jedynie, zostawiałabym jedynie światła troszeczkę tego białego papieru, aby, aby się już właśnie, aby się już właśnie coś tam działo. Ja sobie teraz dodam tego, może wymieszam troszeczkę z jakimś, żeby cieplejsze było, z jakąś zielenią. Na to mogę sobie nałożyć mm, tak.
Tu od razu mogę sobie tutaj zaznaczyć tylko troszkę. Im papier wilgotniejszy, tym zaczyna to pracować i coś tam się wydarzy mi jeszcze. Potem sobie zrobię właśnie te i potem sobie zrobię, jako że jestem praworęczna, to tak, a potem sobie zrobię jakiś tam taki taniec. No to wygląda mało szczęśliwie, więc coś będę musiała tutaj, albo dodam mu trzeci gdzieś tam, żeby było różnie. I teraz tu jest takie w sumie fajne miejsce, takie, takie grubsze i się takim lejkiem schodzi na dół, a potem jakby zostawić na tym, na tym pędzelku troszeczkę mniej farby i zrobić sobie tutaj właśnie może taki potrójny, gdzie znowu zaczynam tak i przyciskając, przyciskając robię mu coś takiego. Tym razem nie będę wchodziła tutaj i pokazywała żadnych, że to ma jakieś nerwy, że tam się coś dzieje. Mm, jedynie coś takiego. Można jeszcze tak fajnie u, u, wzbogacić tą małą ilustrację czymś takim, że zabieram troszeczkę papierka i gdzieś tam zabiorę troszeczkę światła i już zaczyna się dziać fajniej, ciekawiej. Mm, tutaj mogę sobie też jakoś tak uszczknąć troszeczkę koloru. A teraz w momencie, kiedy to mi już troszeczkę przeschło, e, odrobinę, to ja sobie dodam, jeszcze tylko znajdę, tak, to ja sobie tutaj, one się nachodzą na siebie, tak jak takie, mm, no takie, takie właśnie, brukselka tak chyba robi. Tak właśnie, tak się jest, taki zamyka się w taki, potrzebuję koloru, który będzie ciemniejszy, żeby mi tu właśnie pokazał. Jeżeli to jest ten pierwszy zamykający, chociaż tutaj, tutaj już tak się rozdzieliły, że już mam jak gdyby jeden zewnętrzny, drugi w środku, a jak mu zrobię jeszcze coś takiego i tutaj w tym świetle też odrobinę wejdę, a teraz powtórzę sobie jedynie ten moment, przesunę odrobinę, to przesunę troszeczkę bardziej. Mało mi się podoba to miejsce, które tak jakoś zaszło, zrobię tak, może w to wejdę znowu odrobinę i drobiną zieleni, żeby podkreślić, że to jest właśnie jeszcze ten pąk i że, że tutaj się dzieje, albo dodam sobie troszeczkę jakichś takich właśnie cieplejszych kolorów tu gdzieś. W momencie, kiedy, kiedy maluję sobie mm, tak dla siebie, bez takiego, bez takiego, bez takiej, takiego parcia, że to musi być dzieło, to wtedy jest, jest chyba fajniej. Nie mam, nie mam żadnego stresu. Cieszy mnie każde pociągnięcie pędzelka i no jest fajnie.
Tutaj znowu zobacz. Niechby sobie zostały tym razem takie gryzdołki. Jak patrzę, czy to jest fajne, czy nie fajne. Mogę, mogę próbować. Mogę sobie to tutaj dać. A co będzie, jeżeli wilgotnym pędzelkiem przejadę troszeczkę, by się to gdzieś tam jeszcze... Może zepsuję, może nie zepsuję. Jak spróbuję i zepsuję, no to spróbowałam i wiem, że nie rób tego nigdy więcej. Ale jak nie zepsuję, nie, nie spróbuję, to nie będę wiedziała, że w ogóle takie coś można. Tutaj zobacz, znowu tym negatywem, jak fajnie, jak fajnie tu właśnie można budować takie różności. Dajmy na to, patrzę, jak to tam jest. Załóżmy, że tutaj byłby jeszcze jeden, jakiś tam właśnie taki, ten pierwszy płatek. W momencie, kiedy tu od tego miejsca odjadę i zostawię mu tylko taki minimalnie jaśniejszy kolor, a to pociągnę sobie dalej, może tu zrobię mu jeszcze więcej. To, co zostawiam z przodu jaśniejsze, zaczyna, to światełko zaczyna tak fajnie świecić, a tu się robi tak, a tu z u dołu wejdę troszeczkę znowu z ciemniejszym kolorem, może tu w to wejdę sobie, tam są takie, tam są też takie brzegi, tutaj zdarza się ten kolor.
Na brzegach.
Nie wiem, ile obserwujecie. Ja staram się jak najwięcej obserwować to, co się, to, co się w danej roślince dzieje. No tak i tak. I te wszystkie światła i cienie spowodują, że to będzie plastyczne i fajne i, i zamknięte. A teraz namaluję piwonię, która, która mm, lubię je też. Kiepsko mi wychodzą i także sama jestem ciekawa, co to wyjdzie. Jak wyjdzie fajnie, ale jak nie wyjdzie, no to, no to też fajnie, bo tak jak mówię, pomalowałam sobie. Ona jak się otworzy, to ma w środku całą masę takich drobnych poszarpańców, o takich jakiś tutaj coś takiego. A potem jest tych kilka płatków i one są jakieś takie, one się tam różniście zagija, zaginają. Ja nie jestem specjalistką, te, tego kwiata jeszcze nie czuję tak naprawdę. Maluję je, ale, ale takiej wielkiej miłości między nami jeszcze nie ma. Może ona kiedyś przyjdzie. Do, do, do tych właśnie maleńkich pączków to już tak, to już je, to, to wielkie to jeszcze nie. Moja wspaniała koleżanka akwarelistka Jola Drost maluje te właśnie otwarte bardzo pięknie, także wejdźcie kiedyś, jak będziecie mieli chęć, na jej stronę na Facebooku, albo jak będziecie mieli okazję na jakąś wystawę jej mm, i zobaczcie, jak ona fajnie, a zresztą pokażę Wam w filmiku mm, ze dwie prace Joli, aby było widać, że nie kłamie.
Malowała będę na Italia, na bloku do akwareli Italia firmy Renesans. Zrobię sobie jednak taki mały szkic, żeby tylko zaznaczyć, gdzie, gdzie mniej więcej. Tu widzę jest coś takiego, takie zrobię, może tu jakiś, jakiś właśnie ten pąk, a ponieważ chcę, żeby było tego więcej, więc dam sobie jeszcze jeden, może jeszcze tu jeden, może tu, no i, no i dobrze na razie.
Na razie starczy mi. Tak już zostawię moją kolejną walkę yy, właśnie z piwoniami i wiadomo, że ćwiczenie czyni mistrza. Jeżeli chcemy dojść do celu, no to po prostu trzeba przysiąść. Ja jeszcze przy piwoniach muszę troszeczkę, troszeczkę posiedzieć. A teraz pokazuję Wam yy, piwonie namalowane przez, przez, jak mówiłam, przez Jolę Drozd. I przy okazji zapraszam tych, którym będzie akurat termin pasował i którym nie będzie za daleko na Dni Ogrodów Zamku Królewskiego w Warszawie siedemnastego i osiemnastego czerwca. W sobotę warsztaty akwarelowe prowadziła będzie malowanie kwiatów, prowadziła będzie Jola, a w niedzielę będę je prowadziła ja. Malowały będziemy kwiaty, które akurat wystawiane będą, czy też będą w tych ogrodach. Także jeżeli ktoś ma ochotę, proszę obserwować to, co dzieje się na Zamku Królewskim, w ogrodach tego zamku i jeżeli macie ochotę, zapisujcie się. Będzie nam miło spotkać się z Wami. A teraz przyjemnego malowania piwoni albo innego fajnego kwiatka. Trzymajcie się zdrowo. Na razie, pa.